Cześć, witam wszystkich w kolejnym filmie z Pacify. Tym razem będziemy sobie grali w drugi chapter. Ostatnio graliśmy w pierwszy razem z Terminatorem. E, tym razem zagramy w farmę, tak jak obiecaliśmy. E, przeszliśmy ten pierwszy chapter, złapaliśmy tą dziwną dziewczynkę w tamtym domu, a teraz jesteśmy na jakiejś dziwnej farmie. Przyjechaliśmy tutaj tym dziwnym vanem. E, I ze mną jest oczywiście Terminator, tak jak ostatnio, w tym dziwnym kapelusiku.
Witam.
I jest ze mną jeszcze Menel, Nux.
Cześć.
W śmieciach siedzi, bo jest Menelem. Menelem jesteś.
Obrazi...
E, I razem z nim będziemy e, ten odkrywali, e, coś, co się dzieje na tej farmie.
Obraziłeś.
E, I o co ogólnie chodzi.
Ter.
E, co będziemy tutaj robić. No dobra.
Masz ode mnie lepszą czapkę.
Takie dziwne w ogóle e, kurczaki latają, nie wiem o co chodzi, to jest tak na wolnym wybiegu.
Chciałem je zjeść.
E, I to mnie trochę dziwi. Kurczak jest zbyt trudny do złapania. O,
Dobrze.
Jezu.
się domyślam, że jest zbyt trudny do złapania.
To może Ender będzie iść przodem.
No. E, my generalnie nie wiemy, o co chodzi w tej grze, tylko chyba Terminator e, mniej więcej zna zasady, bo on się z nimi zapoznał wcześniej, więc będzie nam mniej więcej tłumaczył, e, jak, jak mamy mniej więcej tutaj przejść to.
To po cichu wejść tutaj.
E, zamknięte jest? A. No dobra, no tak też można.
Dobrze.
Cicho.
E, mam pierwszą notatkę. E, Okej, dobra. Ktoś się zmienił, oszalał i wszystkich zjadł.
Co jest?
Taka notatka była.
W tej patelni, no, w, tej, w kuchni są patelnie w ogóle. Podniosłem.
Da się zabrać?
No tak, musisz podnieść, bo są podświetlone te rzeczy w ogóle
Którym?
Są drzwi
wszystko jest.
O.
nadzór.
Dobra, mam patelnię. To jest patelnię będziemy musieli zrobić.
Oho, Jerona.
Czekaj, co musimy tutaj zrobić? No, drzwi po prostu zamknięte.
Fajne ja.
Drzwi S zamknięte.
No. Dobry polski.
O, notatka kolejna. Na przy drzwiach. Przeczytałeś może?
A, a no tutaj jest jeszcze. Nie wchodź do stodoły, odeszła, dzieci odeszły, nie mam po co żyć. Zrobi z siebie prezent, by dostała się do pułapki w stodole. Joe.
Dobra.
E, coś się otworzyło. Coś się otworzyło.
Ej, coś się, znaczy właśnie, no tam się coś otwarło.
Otwarło się coś?
Coś się otworzyło po drugiej stronie stajni.
Gdzie się otwarło? Halo. Puść nas.
Nie weź mnie, nie strasz!
No dobra, chodź, idziemy, idziemy zwiedzić ten dom, bo nie wiem, co jest jeszcze tutaj
Pozwolisz, że będę patrzył. Halo, zostawiajcie mnie.
Chodźmy do góry.
na górze. Bo tu coś jeszcze są schody.
Myślałem, że to już piwnica jest.
Kolejna notatka. Łup przecieka, musisz go na, często napełniać. Nice.
Ej, coś tu biegnie, coś tu biegnie, coś tu biegnie!
Gdzie?
Uciekaj, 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 uciekaj! Coś tu biegnie, coś tu biegnie, coś tu
Gdzie?
Jeżeli znajdziecie jakiegoś
biegnie.
Co biegnie?
dziad, dziadka, to może ucie-, od niego uciekać.
Biegnie tu jakieś gówno, biegnie tu jakieś gówno.
Ej, ej, to jesteś ty na strychu?
E, coś tu warczy, nie, nie, nie wiem.
To jest, gdzie ze mną na strychu?
Coś tam jest na dole.
Ja?
Cześć, Ter! Jak tam?
Czy jesteś tutaj na strychu?
Dobra, wchodzę na strych.
Tak. Cześć, Ter!
Szybko, bo to coś idzie!
O, siema.
Jać!
No, słyszałem jakiegoś wilka, nie wiem co to było.
E,
Ter, co to było?
Kurde.
I jak coś to macie w, w, e, macie patelnię. Ty, y, musimy zbierać kurczaki jak coś, y, czyli żeby zebrać kurczaka, musicie walnąć kurczaka w łeb. Wtedy nie będzie przechodził.
A, okej, dobra, czyli wcześniej zbieraliśmy lalki, teraz kurczaki będziemy, tak, zbierać?
Możecie go zebrać. No i chyba, co tyle pamiętam, że będziemy musieliśmy znaleźć taką jakby wannę i do tych, i do, i do tej wanny będziemy musieli wsypać <clears throat> tam chyba nalewać wody i wsypać taki, taki chyba jakiś y, coś zatruwającego, co, że jak, y, bo ty, on
<clears throat> E, przez to.
Okej.
je te kurczaki.
O!
Coś tu jest, coś tu jest, coś tu jest!
O! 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 O!
Coś tu jest, kurde, co to jest? Co to jest?
Uciekaj, uciekaj, uciekaj!
Co to mnie zjadło?
Co to jest, kuźwa? O cholera jasna. What the hell, co jest, kuźwa?
Ja się boję, uciekam, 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 uciekam.
Gówno mi jakieś złapało, jakiś dziad mi wyskoczył na twarz, nie wiem o co chodzi.
Ej, uciekaj, Lux. On jest do domu na razie.
No nie. Co to jest?
Biegnie do ciebie chyba.
Nie,
Gdzie ty jesteś?
Nic nie widzę.
nie, nie, nie.
Lux, gdzie ty jesteś?
Wracam, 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 wracam,
Kurde.
Ja widzę po nasze, nasze przedmioty
wracam.
Jeszcze nawet nie zdążyłem zwiedzić całej mapy, już mnie kurde jakiś dziad
tam na górze. Bo ja zginąłem tam na strychu, na strychu chyba.
Czy ty umarłeś?
mnie tutaj
My jestem... Tak, umarłem. My umarliśmy.
Ja nie chcę, ja nie chcę, ja nie chcę, ja się boję, się boję, się boję, się boję, się boję. O, bądź, co jest?
się
Jeżeli są jakieś przedmioty, to
Mam,
fioletowił.
podnieś.
mam, mam jakiś to, to, totem, mam jakiś totem.
O co mi chodzi?
No to y, szybko idź y, z, z tyłu domu.
O.
Ja go słyszałem, ja go słyszałem tam.
Tutaj, tu jest chyba.
O kurde, dobra, to się ukryj gdzieś. Ukryj się, idzie, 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 idzie.
O, jest, idzie, idzie.
Ukryj się.
Idzie na dół. Idzie na dół.
Idzie przed dom, idzie przed dom.
Aaaa! Ja jestem przed domem!
Y,
Goni mnie!
Fuck.
Goni! O, stoi.
Ślepy jest.
y, pobieg po kurczaka.
Goni!
Co jest?
On zjadł kurczaka, zjadł kurczaka.
Pieprza kurę. Co jest?
Biegnę! Taki cmentarz widzę.
Musisz być za, za, za domem.
Um.
Musisz być za domem.
Jestem za domem, cmentarz tu jest.
Dobra, ta, ta, gra, ta gra jest z każdym chapterem coraz dziwniejsza.
To jest cmentarz.
To... <clears throat> No to wejdź do takiego...
Strzelam do niego.
Poprzedni chapter był dziwny, ale ten jest jeszcze dziwniejszy.
W tym, na tym cmentarzu jest taki domek, wejdź do niego na chwilę.
Jestem.
No, tam będziesz bezpieczny.
Co się stało?
Tam sobie...
Wzywam demona jakiegoś.
Czekaj, musi, musimy tam wejść, wejść, żeby... Czekaj, jeśli...
To szybko. Szybko, bo zaraz to się skończy.
Bo, ty, bo tym totemem możesz y, leczyć nas.
Chodź do domu. Czy mamy iść tam za dom, tak? Gdzieś?
Tak, musisz iść za dom.
Tam znajdziesz taki cmentarz. O, witam cię, panie z czapką, Michael Jackson. Michael Jackson wrócił do żywych.
Okej.
Jak chcę stąd wyjdę?
Czemu jestem teraz niższy?
Jak chcę tu wejdę? Aha! Aha, teraz ja mam. Teraz ja jestem wyższy od ciebie.
Ej, dobra. <laughs> Idź, idź chochy.
Idź, taki smutny. Zostawiliście go.
Um.
<coughs>
I tu gdzieś się odradzam?
Tak, chodź, zapraszam.
Tutaj. I patrz.
Zapraszam cię do...
Kurde. Co to jest w ogóle? O, jestem.
Aha, żartuję, widzę. O, zapalło.
I chodź.
Um,
Jesteśmy wszyscy uleczeni, więc jest okej.
Mam w ogóle szczypce. Mam szczypce, coś...
to niezła gra na Halloween, kuźwa.
O! Szybce się przydadzą tu otwarcie tej...
<laughs> E,
Chowajcie się, chowajcie się!
Co, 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 gdzie, gdzie, czemu, czemu, co?
W tym domku, w tym domku, w tym domku się chowajcie, spoko. To szedł.
idzie tu?
A!
Chyba nas widzi.
Nie, nie, nie.
Idź pierwszy!
Zamknij te drzwi.
Aha, on tu nie może wejść, no tak zapomniałam. Po prostu mamy save pointa.
Czemu nie może wyjść?
On poszedł sobie, bo nas zauważył, był pod nami, ale sobie poszedł, bo nie umiał tu wejść.
Halo. Dziadku.
Ciastku. Dobra, idę poszukać innej.
Dobra, co tam pójdzie? Ja sobie zwiedzę tutaj po lewej, co jest, zobaczę.
Chodźcie na lewo, chodźcie na lewo, szybko.
Idę, idę.
Dobra, zobaczymy.
Ty masz patelnię, Nux, więc tutaj jest ta wanna jak coś.
Eee... O.
O, napełniłem ją.
Tu, masz, tu mamy napeł
Nie wiem czemu.
Napełnij go.
napełnić... Stan.
Taki achievement dostałem. No dobra.
No to mamy to może.
No to jesteśmy tutaj w tej stole. Pytanie, czy mogę to otworzyć? Są zamknięte.
Ja, ja mam szczypce.
Szczypcami możesz otworzyć.
Mogę drugiej strony?
O.
Hmm.
Chyba.
No dobra.
Ale się wystraszyłem światła.
<clears throat> Musimy znaleźć sposób na to, żeby te kurczaki ten... Ty mówiłeś, że patelnią się bije, czy jak?
Tak, patelnią. Nux ma patelnię.
Mogę ubić kurczaka.
A, no to okej.
Słyszałem go.
On chyba wchodzi tutaj.
Okay. O. Um, o, tak, wchodzi tutaj, wchodzi tutaj.
Nie chcesz tu wejść.
Uciekać stąd, spieprzać stąd.
Na górę, na górę, na górę.
Na górę!
On tu wchodzi, on tu wchodzi. On tu idzie i...
Ze schody, za schody, za schody.
Ej. Czy on tu idzie? Nie.
Ender, nie rób tego.
Tak, on tu idzie, tak bardzo.
Ender, Ender, nie. Ender.
Nie, ja, ja będę obserwował. Bo nie widzę go.
A nie. On se poszedł.
Dobra, no to idziemy.
Nie ma go.
To jest ślepy zaułek, ja stąd bym chciał pójść jak najszybciej.
Nie widzę go.
Dobrze, to chodź, chodźmy już.
Generalnie. E, widzę go.
Aaaa!
Um,
<laughs> No, on wszedł do...
nie wiem, jaką ma ścieżkę.
Tu.
No chyba to będzie bieg.
Dziadku chyba...
Sto, sto, stoi, stoi w miejscu.
Wiem właśnie.
To, to tam tak średnio możemy przejść, bo ona zobaczy. Dobra, idzie, idzie...
Dobra, poszedł do domu.
Idzie do domu. Dobra, czy on się tu zatrzymuje? Bo możemy iść za nim.
Dobra, idźcie może z drugiej strony.
Albo tam dalej?
A, tak pamiętam, chodźcie, chodźcie teraz za mną. Chodźcie za, za mną. I w tej taczce chyba będziemy...
Tacy.
Już nie wiem.
Co to jest?
O, o.
Nie potrzebujesz tego używać.
Dobra, poszedł zjeść kurę. I chodźcie tutaj szybko, szybko.
O, mogę to otworzyć!
Tak, może coś to otworzyć dobrze.
Okej.
Co to jest? O, jakieś...
Tutaj, to jest właśnie, tu będziemy wlewać do tej wody.
Składzik.
I tam będziemy dawali wtedy...
Ło, bo jaka hodowla na...
Co to jest?
Ma, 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 ma heroiny, kurde, nie wiem jak to, jak to powiedzieć.
No, tam będziemy dawać kurczaki.
Trucizna jakaś. Faktura.
Idę to otworzyć z drugiej strony. Ej, tutaj też coś jest.
Nie jest przeznaczony do spożycia przez zwierzęta, a nie ludzi.
Nie. Nie, dobra, nieważne.
Eee, no dobra, no to przetestujemy.
I co z tym możemy zrobić? O, Boniu, nie strasz mnie! Michael Jackson.
<laughs>
Dobra, chodźcie tutaj.
Dobra, utłucz jakąś jedną kurę może. Niech no, utłuczę jedną kurę, ja zabiorę ją.
Biorę kurę. Biorę kurę.
Mm.
Dobra, biorę kurę.
Co jest nie tak?
Kurę.
Taką pieprznął tą patelnią.
Chodź tu.
No dobrze.
Bierę Ender.
<laughs>
A, biorę. Ko aha.
Lubię bić kury.
Czyli ja dropuję tą truciznę, jak biorę kurę, no dobra.
Ja mam truciznę.
Niech, niech on zabierze truciznę.
Można mieć jedną rzecz w ręce. No dobra, no to w takim razie musimy iść do tego poidła, no poidła, czy co to tam jest.
Co, co mam zrobić?
A w trójkę będzie nam łatwiej niż w poprzednim chapterze w dwójkę.
Wklejesz.
Ja!
Więc... Jest gdzieś?
Gdzie on jest? Gdzie on jest?
Tam, tam idzie.
Ja go nie widzę. O, jest.
O, widzę go.
Gruba baba.
Czekaj, może się uda go ominąć.
Gruba baba.
Ja go omijam.
Pam, pam, pam. Pam, pa, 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 pa. Nie!
Dobra.
Bartek, o, dobra.
Ominęliśmy go i dobra, i teraz...
Szybko, wlewajcie tutaj wodę.
Co? Tru... Woda?
I tutaj dawajcie te. Dawaj, dawaj tutaj.
O, trucizna i, i kurę maczamy w truciźnie.
Wiem kurczaka. Dobra, ma, mam tu już kurczaka tego złego.
Dobra, i, i co teraz?
A, złego kurczaka.
Mamy mu to dać, czy co?
Czemu nie ma kurczaka?
Nie wiem, chyba tak.
Nie mam kurczaka.
Dobra, niech ja... <laughs> Niech ktoś...
Szczęśliwy.
Ej, niech Eder to stestuje może. On nagrywa.
No dobra. No dobra, no to idę.
Dobra, Ender.
Jeszcze tego nie pamiętam za bardzo, ale mniej więcej coś tam pamiętam.
Ender, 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 Ender,
Hmm.
Na dole pewnie jest, bo on tutaj nie wchodzi.
Ender, Ender.
No na dole jest, słychać go.
Jak zwykle.
E, patelnię weźcie.
Jak zwykle nie wchodzi tutaj. Ale nie...
Halo? Um.
A!
Zielony jest. To jest
Weźcie
Dobra, teraz
zielony.
patelnię!
zjedz to, zjedz to, poczekajcie z tym.
It looks like you just weakened the monster. Keep it up.
Trzymaj tak dalej.
Okej.
Dobra, ja idę mu jeszcze dać kolejne.
No dobra. No okej, dobra, no to ja idę po kolejną kurę.
Okay.
Dobra, zjadł kolejne.
Dziwna jest ta gra, ja nie wiem, co jest grane, boję się trzeciego chaptera generalnie tej gry. Jak tak wygląda drugi.
Ja w chapterze trzeciej i ja nie wiem, o co chodzi.
Gdzie?
No też.
Ja?
A to możesz ubić tą patelnią?
Nie.
Tego kur... tą kurę? Bo ja nie mam patelni. Może pójdę sobie po jakąś patelnię, nie wiem, czy on jest w środku, czy gdzie. O kurde, jest w środku.
Tak.
Mocy.
On, on, on zjadł na szczęście kurę.
Biegnę.
Gdzie jest? Wylewaj się.
I think she just regained some of her health. Don't let her do that.
Nie pozwoli. Aha, czyli musimy jakby na czas jej to dawać.
Mucha.
Serio? No to idę.
Okej, dobra.
Wylewa się, więc szybko, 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 bo jest końcówka. Jak będzie.
Ja nie mam kury, bo ja nie, nie mogę z patelni.
Okej, czyli musimy po prostu taki jakby mechanizm, wiesz, tak szybko i to dawać.
Gdzie jest ten menel? Gdzie jest ten menel?
Od razu to wleję. Okej, dobra, dam tą truciznę. Tutaj.
Gdzie on jest? Ja jestem twym bohaterem!
Dobra, to ja idę po tą patelnię.
O.
I
Idę po kurę.
zobaczymy. O, jest patelnia na ziemi leżała przez cały czas, ja jestem ślepy. To ja poszukam kur.
<laughs> Jak ją robnął. Ja to widziałam tą animację.
Tu jest. Kura. Czemu mi tak jakoś, czemu tak
Zabierzcie kurę, ja mam kwas.
To jest kurczak, a nie...
zmalałem jakoś po uderzeniu tej kury?
<laughs>
A, tu jest.
Tam.
Czy mi się uda przejść? Spróbuję.
E...
E, udało mi się przejść.
O, jest, zamoczyłem jeszcze kurę.
Nie.
Daję od razu. Ja mu daję kurę, a wy idźcie.
Aaaa! A, zablokowałem się! A!
Dobra. Je tą kurę jak... Tylko problem jest taki, że on zaraz wstanie, więc...
Nie wiem, o co ci chodzi. Rytuał, umieraj.
No dobra, to jakoś przecieka.
O Boniu.
Dobra, ile mamy tych kur? Pięć. W prawym górnym rogu widać.
Szybko, szybko, no się.
Eee...
E, a to przypadkiem nie jest tak samo jak z tamtą dziewczynką, czyli on się staje coraz przy, szybszy, coraz szybszy i jak zostanie zostanie kura, to...
Zostało nam pięć kur. Właśnie, właśnie to jest ciekawe, nie, nie, nie mam pojęcia.
Właśnie też nie wiem. A! A!
Bąk.
A! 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 Boniu, zjadł mi kurę.
Końcie?
Kurę mi zjadł.
Nie, bo może zjeść normalnie.
Normalną kurę.
A, czyli to tak działa. Tak jak z tą dziewczynką, że można mu dać zwykłą kurę i wtedy on się stanuje.
No i nie mam... Czemu? Czemu ukradłeś mi kurę? Dobra, wezmę to.
Bo to niech ktoś pójdzie po truciznę może.
O nie, musi ktoś pójść po truciznę, bo teraz tylko sama woda.
Idę.
Ty idziesz? Dobra.
Ja mam truciznę.
A pyk, kurę. Idę mu dać kurę.
No szybko, daj mi.
Halo, jestem tutaj.
Nie!
Kura.
O.
Pyk. Jest tą kurę.
Ile nam zostało?
Bąk. Ej, co jest?
Walnąłem go patelnią!
Co?
Bij go patelnią!
Co jest? Co się dzieje, kuźwa, w tej grze? Bąkuję go tą patelnią w łeb.
Halo, wstawaj! Babudka!
Dobra, już myślałem, że mnie złapie zaraz. Kolejna kura.
Nie, no proszę cię, Bartek! No.
Złapał się?
Złapał mi kurę. Wydaje mi się, że te...
Ej, pięć kur.
E...
Ej, co jest? Ten licznik się ten wzrasta. No nie. Musimy się pośpieszyć. Bo to jakby on, on się leczy chyba czasowo.
A przecież tak. Aha, jak, jak tak, nie, jak zje chyba normalną kurę. Moją.
Aha.
Chyba wtedy.
O kuźwa, nie blisko niego przeszedłem, nawet nie zauważyłem go tutaj.
Dobra. Ja mu chyba kur nie mogę.
O, ja też.
Mu chyba kur nie mogę dawać.
Dobra, kura maczamy. To nie, nie, nie dawajcie mu zwykłych kur.
No.
Tak powiem.
Mhm. Chciałem kurę dawać.
Masz kurę yy, taką.
Tak, faktycznie! Trzy, cztery kury teraz. No to jest...
No nie, proszę.
Kura bąk.
Y...
Nie wiem czemu ja, jak ja tą kurę biję, to jestem jakiś taki niższy.
Ej, to
Nie wiem, czy wy to widzicie, czy będzie to widzieć na nagraniu, ale... O cholera. Goń mnie. Fuck, fuck, ja mam zwykłą kurę. No nie wierzę, zjadł zwykłą kurę. Ja mam wrażenie, że ja za każdym razem, kiedy uderzam tą kurę, jestem coraz niższy.
Ma kwas. Masz.
Ale może się mylę.
To jesteś ty?
Może.
<laughs> Czemu koniec kury, kury sobie?
Um,
Gdzie bić w ogóle patelnią? Nie wiem.
masz. Zostały dwie.
Wiedzieliście, że...
Dwa kurczaki.
My mamy dwa kurczaki.
Dwa.
A gdzie on jest?
E, tutaj.
Hmm.
O kurde.
Nie!
Idzie.
On biegnie. On jest zbugowany, on teraz wolniej.
Wygląda jak upośledzony.
Gdzie jest?
Pośledzony dziadek tam idzie, nie.
Czekaj, poczekaj, ja idę do niego.
Dobra, ja się może schowam do tego domu. Ej, on tutaj idzie! On idzie do mojego domu.
Gdzie? Mm.
Ja,
Cześć.
Idzie tędy pomocy.
Czekaj, jak to mówię?
O nie! Czemu?
Mnie goni cały czas on...
Kura, kura, halo.
Bąk, kura.
Walnę go za chwilę patelnią.
Zostaw mnie!
Chodź tu.
O cholera! Kurde mol. Zielona morda. Jakiegoś gościa. Na twarz wyskoczyła. Najgorzej.
Wiesz.
Ja bym go teraz
Dobra, jeszcze jedna
No.
pobił.
kura, jeszcze jedna kura, jeszcze jedna kura.
Dobra, nie, nie dawajcie mu go, najpierw mnie odrodźcie.
Ostatnia ja mam, ja mam.
Ja chcę być odro... ten.
No to idź, szy- idź szybko tutaj do tyłu. Ter też.
Idę.
Ja mam ostatnią kurę.
Chodź, chodź do mnie.
Idę. I pyk.
Chodź do mnie.
No i znowu kurę normalną teraz.
I teraz mam buga jakiegoś dziwnego. Mam, mam przybliżony ekran tak jakoś dziwnie.
Trudno.
Zjadł mi ku kurę marnowaną.
Ale dobra. Może to nie będzie problem. Na przyszłość. Zobaczymy.
Niestety.
Daj tą patelnię, gościu.
Hmm.
Daj tą kurę. Ej, wzię...
Czy, czy ty mi właśnie wziąłeś kurę? Czy ja mam?
Eee, nie.
Tam, tam żyje, nie, tam jest nieżywa kura, jakby coś.
Kolejna.
W shop.
No, się trochę wyżywa.
W shop.
Jest tu gdzieś?
Nie, jest za mną! O! O! Nie!
Nie. Szybko, patelnią go. Kurde, co jest grane? O.
Fajna szopa.
Dobra, mam, mam te. Ja, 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 ja otworzę drzwi do tego, do e, stodoły.
Czekaj, muszę go walnę.
Dobra.
Nic tu nie widzę, okej.
Pyk, otwarte.
Uważaj, bo tam mniej więcej gdzieś tam jest.
Szybko. Bąk. Mam kurę.
Tylko poczekaj na Nuxa, bo on jeszcze ten...
O, dobra.
Ej, dobra, posz- pobiegł gdzieś. Pobiegł chyba mniej więcej tam gdzieś do domu, albo tam, tam jest kwas.
O cholera. Cholera jasna.
Dobra, dawaj, daj, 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 daj.
Jestem w dupie. Goni mnie. W pewnym sensie.
Ja mam teraz zbliżony ekran, ja nie wierzę, wyglądam, czuję się, bym miał z kurde tysiąc speeda.
Nie goni mnie? Nie goni mnie.
O, o. Jest taki blisko mnie.
Właśnie jakiś zbagowany ekran jest po tym, jak się odradzasz,
Gdzie on jest?
A dodatkowo czuję, czuję się teraz tak niski.
ale...
Gdzie on jest?
Nie wiem, gdzieś tam poszedł, myślałem, że mnie goni, ale już mam ostatnią kurę, idę z nią.
Uwaga!
No mogłeś mi powiedzieć! Mogłeś mi powiedzieć, Menelu!
Żegnaj, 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 żegnaj,
Mogłeś mi powiedzieć!
Um, potrzebuję kwasu.
nie, nie, żegnaj.
Szybko, idź po kwas, Nux.
Cześć. Idę po kwas!
To jest ostatnia kura? Ostatnia kura, którą muszę mu dać, żeby go osłabić.
Tak, tak.
Dobra, szukamy go.
W farmie masz praktycznie.
Musimy się, musimy się rozejść. Rozdzielić.
Nie, idę za tobą.
I go szukać.
Nie.
Słyszę go.
A,
Jest w stodole.
A jednak.
Tu jest. Jestem w stodole, na pierwszym piętrze. I co teraz?
Już idziemy.
Widzę jego stopy.
Teraz...
Jestem na pierwszym piętrze.
Teraz trzeba go zbić totalnie.
Dobra, to weź tam idź na górę, bo musisz go przytulić. M.
Zwolnijcie go patelnią, wszystko jasne.
Um, chyba ten.
Jak to...
Bez pijany.
O, musimy go może wziąć na tą tą, jak to się nazywa?
Czekaj. A, a na taczkę trzeba chyba.
No na tą taczkę, no.
A tą taczkę?
Bambo.
Nie potrzebujesz tego używać. Bambo.
A to może on tu musi sam wejść, czy coś.
Musicie go zbić patelnią pewnie, mówiłem to mówię. Był nieprzytomny.
No właśnie. Pytanie, gdzie on teraz się znajduje. Nie daj Boże. Um, co to było?
Chyba się zesrał.
Okej, może teraz?
Looks like she's done. Bring her to the van.
Dobra, no.
Że z nią koniec? Zaprowadź do wana.
Ender, bier taczkę.
Gdzie on jest?
Ender, bier taczkę.
Taczkę! Mam taczkę!
Tu jest!
Mam taczkę!
Wziął taczkę.
Leży!
Nie...
Halo, wstawaj.
Wziąłeś taczkę, nie pokazując tego nagraniu, Menelu, no.
Stary pijany śpi sobie tam.
Just spin me round now, we night now.
Co jest?
Dun, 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 dun.
Co jest, kuźwa? Co ty robisz, kuźwa? Z tą taczką. Spokój się, na litość boską, gościu.
Gdzie on jest?
Kurczak, szybko. Bąk.
Chodź tu! Jak on chodzi?
Kurczaka.
Dun,
Co jest?
To jest.
dun, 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 dun.
Co się dzieje, kuźwa?
Dawaj go ożywmy, ożywmy go, ożywmy go, ożywmy go, ożywmy go.
Tam był jakiś totem.
O nie! On jest za gruby.
Oży... Trudno, idziemy go ożywić.
Aha, no to idziemy tam, gdzie my... Yy, to dziwne.
Tak, idziemy go ożywić, idziemy go ożywić.
Nie. <laughs> Jak ja chodzę tym, ciekawe jak
Ożywić.
Ja myślałem, że znaczy musimy tylko zabrać do wana, ale...
ja odchodzę. Ej, jak ja chodzę z tym, patrz?
Nie wiem, wygląda dziwnie.
Co jest? Ej, chodź, to jest grób. Michael Jackson.
Wsadź go do grobu.
W sensie go tu
O, coś ty zrobił?
Co się dzieje?
kurwa, co jest?
Co jest grane?
Jak to podeszłem? Co to jest?
Kurde, mia mia miałeś go dać do wana, a nie tutaj.
Czemu ro... Czemu robisz?
Co jest?
Możemy to wziąć?
Wypryskał się.
Jak ty go tutaj wsadziłeś, ter?
What the hell? Do taczki go ten, jakiejś teczki go zmieścił?
Czemu taki... Jak on go...
Co to
Eee...
Jak pa, ta taczka jest większa od tego, a on się w tym nie, w taczce jeszcze nie mieścił.
jest?
Go do tego zmieściłeś.
Jakieś walizki, to jest walizka, do walizki go złapał.
Kury nie ma.
Myślałem, że go mamy do wana w ogóle złapać, a ten, a tu wychodzi.
Poczekajcie.
Później na to, że się myliłem i to grubo.
Chodź, chodźcie teraz, chodźcie do wana.
Idziemy do wana.
Już zesrał, zesrał się.
Powie, powiemy, że, powiemy, że uciekł.
Dobra.
Wiecie, są kury. Kury są przydatne. To damy, że powiemy, że to nam, że to napotkaliśmy.
Zniknęliśmy dziadka. Szybko, kurę. Biorę kurę.
Szybko!
Eee!
Wait, what did you do with the monster?
Nie wiem!
Why?
Why?
Um.
Well, you didn't bring the monster back with you. There are no other options but to use you for our experiments.
Oho.
Let's see how this box works.
Kurzyć się do naszych eksperymentów?
Maybe we can somehow transfer the hungry ghost to you.
Um. Coś ty zrobił.
Czy on zamienił nas?
Kurde, Terminator. On nas zjadł.
I on, on chyba nas zamienił w ducha jakiegoś złego.
Nie wiem. Chyba mam, chyba mam bad ending czy coś w tym stylu.
No.
Wszystko, wszystko, wszystko przez Terminatora.
No, chciał pobawić się w sadzenie
Który...
Ja tylko po prostu pod, podeszłem do jakiejś otwartej trumny, trumny, a on sam wcisnął się sam, kurde, zamknął się.
starszego pana do taczki.
Papa.
No nie, nie wiem, się zamknął jakiejś walizce, kuźwa, nie wiem, o co chodzi w tej grze.
Wie. Nie otwierać.
E, no dobra, no to byłoby chyba na tyle i udało nam się przejść tą grę. Nie wiem w sumie, jak to skomentować, bo była to, był to tak dziwny chapter, że jeśli ktoś myślał, że poprzedni był dziwny, no to jak sobie zobaczy ten, to mu się zmienią trochę poglądy. Ale e, no, udało nam się zrobić chyba jakieś zakończenie. E, zakończenie z dzi- dziadkiem w walizce. E, o cholerę chodzi, to ja nie wiem. Z nami był e, Nuxlet i Terminator.
No.
Pa, pa.
Papa.
Pa, cześć i na razie.